Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Forts. Lecimy sobie z kampanią. Mam nadzieję, że ostatnie odcinki wam się podobały. W dzisiejszym, jak widać, drobniaki pod sufitem w zasadzie, z tego co widzę. Wygraj w ciągu 15 minut, zniszcz fort, zniszcz reaktor, więc będziemy się brać do roboty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mapa podwieszana, dokładnie. I tutaj będziemy sobie lecieć standardowo na samym początku z tym, żeby tutaj zadziałać technologicznie w ulepszeniach, bo oczywiście te ulepszenia nam się bardzo, bardzo przydadzą. Tutaj w dół możemy sobie skoczyć nieco, dokładnie. I tutaj jeszcze mamy kopalnię, więc je będziemy sobie także chcieli tutaj przejmować, ale to wszystko w swoim czasie oczywiście. Jak tu fort przeciwnika wygląda? Fort przeciwnika wygląda jak fort przeciwnika. Nic nadzwyczajnego. Tutaj wydaje mi się, że już byśmy mogli się zastanawiać nad stawianiem naszych cudownych wiatraków, turbin. Turbiny już są do stawiania. Niech zarabiają na siebie. Jak upgrade się skończy, no to tutaj będziemy mogli upgrade'ować sobie nasze kopalnie, oczywiście. Z kolei na chwilę obecną będziemy starali się tutaj iść w kierunku właśnie dodatkowych kopalni. Jeszcze bardziej tutaj sobie podwiesimy z tej strony. Mogę czy nie mogę? Mogę. Fajnie. Dobra, upgrade'y się skończyły, więc można tutaj się starać o ulepszenia. Więc oczywiście będziemy sobie ulepszanie robili jak najszybciej. Ktoś tu pewnie strzelił czymś, ale to nie ma tego złego. To raczej nic się nie stało. Będziemy ulepszali sobie kopalnie, bo kopalnie są bardzo ważne dla nas. Tutaj oczywiście to wszystko musi iść tu do usunięcia. Mają być tylko zewnętrzne rzeczy. I tutaj również. Ok. Druga kopalnia, ulepszanie. Lecimy sobie dalej. Tutaj. Hey, hello. Hello, hello. Jest. Podwiesimy sobie znowu standardowo.
Dokładnie. Tutaj widzę, że znowu mnie biją. Ale to się nic nie dzieje w zasadzie. W górę, tutaj, w górę, w górę. I tutaj można sobie tam, nie wiem, czy ja wiem, czy podwieszać? Chyba nie. Chyba nie ma sensu. Lecimy sobie jeszcze bardziej tutaj w te tematy. I jeszcze bardziej w zasadzie. Tutaj już możemy się dołączyć i w ten sposób tutaj trójkącik i mamy następne kopalnie. Więc się połączymy, tak żeby nie odpadło i będziemy sobie te kopalnie także ulepszać. Widzę, że znowu się biją do mnie. Jak spieprzają, nie mają co robić naprawdę. Niech się odkleją. Tutaj oczywiście jeszcze wysuniemy się bardziej. Tutaj jeszcze możemy sobie poprawić i tutaj sobie zagnieździmy się delikatnie. I wygląda to w miarę ok wstępnie. Teraz możemy lecieć bardziej w technologię. Tu widzę, że nas biją, niech sobie tam biją, niech myślą, że mogą coś nam tutaj zrobić. Raczej nie sądzę, żeby nam mogli zrobić, póki mają takie bronie. Okej. Dobra. I tutaj następne wiatraki oczywiście. I teraz już będziemy mogli sobie na ostro iść w technologię, bo wiatraki mamy. Wszystko ładnie tutaj jest ogarnięte. Lecimy sobie teraz z naszymi cudownymi, silnymi upgrade'ami. Tutaj już mamy następną stację. A tutaj kolega widzę, że już zrobił sobie snajperów. Fajnie, dobrze dla niego. To mogę ulepszyć. Więc się sobie ulepszymy i tu już są wszystkie rzeczy poulepszane. Możemy zrobić sobie baterię w zasadzie, ze względu na to, że na pewno nam się przydadzą. To jest rzecz, która się definitywnie przyda. A później pójdziemy sobie oczywiście w technologię. Tylko tutaj jeszcze będziemy potrzebowali tych kolegów, przynajmniej jednego. I wygląda to wstępnie bardzo ok. Tutaj mamy snajpera. Czy snajpera potrzebujemy? Pytanie, odpowiedź. Nie wiem, ale się dowiem. I lecimy sobie tutaj teraz po naszą technologię, czyli 8 stówek nam jest potrzebne do technologii. Od razu jak się pojawi, jest, wstawiamy sobie technologię i czekamy.
Tutaj możemy sobie zrobić też w zasadzie gate'y, bo gate'y nam się przydadzą. Ok. Następny gate'cik wchodzi. I tutaj jeszcze jednego gate'cika sobie machniemy. Oczywiście, że tak. I cóż, możemy, pewnie, że możemy. To sobie walnijmy jeszcze to. Jest, tak jest, dokładnie. Tutaj widzę, że się zło zrobiło. I dorabiamy sobie oczywiście wszystkiego w miarę możliwości. Tutaj jeszcze możemy postawić, by było fajnie sobie postawić. Ok, mamy zrobioną technologię. Teraz w zasadzie czekamy na 900, wstawiamy działa i zobaczymy, jak to będzie nam tutaj działać. Tu kolega, widzę, się mocno rozstawił, więc różnie może być. Nie wiemy, co on tam ma do końca. No, mamy jeszcze 8 minut na wygranie, żeby warunek spełnić. Fajnie, że sobie atakujesz. Bardzo fajnie. Za moment ja sobie zaatakuję ciebie. I zobaczymy, jak tam będziesz się czuł. No, zrobimy sobie coś takiego. Widzę, że zaatakowałeś. Na szczęście koło mnie przeleciało. Chwała ci za to. Tak się zastanawiam, czy jakbym na przykład zrobił coś takiego i tak pociągnął to w dół, to czy on by był na tyle głupi, żeby atakować w to? To może by był. Kto to wie. A jak widać, jest. No, teraz akurat nie zaatakował w to. Jakim cudem tutaj snajpera ten strzał przeleciał, to ja nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Od czego to zależy? Tutaj na pewno będziemy chcieli sobie tych postawić, bo czemu by nie. Niech sobie stoją. Nimi się nie będziemy interesować za specjalnie. I czekamy sobie. Oj. Cholera jasna. Chętnie bym sobie postawił dodatkowy pancerz, jeśli bym miał za co. To co za typ w ogóle, nie? Postaw dodatkowy. No, serio? Serio?
Okej. Okej, okej. No. Come on, come on, 9 stówek. 9 stówek jest. Stawiamy drugi. I fajnie by było tutaj sobie wzmocnić. Nie wiem, czy jest sens. No, nie jest letko, nie jest letko, muszę przyznać. No czekamy, czekamy po prostu. Jeśli we mnie czymś mocniejszym za moment zaatakuje, no to będzie bardzo duży problem. Jeśli nie, no to nie. Więc kwestia, żeby zobaczyć. Ty widzę, że już jesteś zrobiony. Więc zapraszam cię tu, mój kolego. Proszę uderzyć. Weź, kurde, uderzył pięknie. Nie wierzę! To jest chore. Jakim cudem? Nawet mi się nie chce tego komentować, powiem wam szczerze. Nawet mi się nie chce tego komentować, powiem wam szczerze. Ładuj tu. Nie! Kurde, no nie! Tutaj będę miał od teraz wiatraki. Strzela mi tam. Dobra. To ja sobie będę miał gdzie indziej wiatraki. Aha. Fajnie! Fajnie! Mega! Co to ma być? Ty, ziomuś. O. Teraz możesz strzelać gdzieś indziej. To strzel sobie tutaj. Ty. Strzel sobie tutaj. Kurde, co za badziewie. Mhm. Tak? Nie wiem. No, strzelaj. Dobrze. Rozpierdzielone. Nie wiem, o co chodzi z tym, nie? Czemu ja tutaj nie mogę tych grodzi postawić głupich? Nie kumam. Nie, nie, no nie kumam. Nie kumam. Dobra, wiatraki. Stawiaj to się.
Tutaj. Wyżej. Dobrze. Ty, możesz się przestać już kurować swoją kuracją cudowną. No. Strzelaj. Dobrze, coś tam rozwaliłeś. Niewiele, ale coś tam rozwaliłeś. Ja bym podciągnął cię. Tutaj może, kurde, tak. Nie wiem, cokolwiek. A wy tutaj, no dobra, no to strzelaj, strzelaj gdzieś tu. U, ładnie. Ty to nie możesz gdzieś strzelać, ty i tak strzelasz najwyżej jak możesz. Więc lipa z tobą. Strzelaj. Tyle co ile. A, katastrofa po prostu. Za nisko strzelają. Mam problem, bo za nisko. Postawię sobie tu jeszcze jednego. Może się uda. I tutaj mi wiatraki są potrzebne. Bez wiatraków to będzie lipa, bo nie mam w ogóle energii. Ty, ziomuś. Ty. Będą coś strzel, chłopie. Strzel no co. O, ładnie, żeś ty to dobrze żeś strzelił. Ty to dawaj, strzelaj. No, strzelaj, ziomuś. Strzelaj. Nie wiem, co to było, ale coś tam rozwaliłeś. Niestety niewiele. Ale rozwaliłeś. Można ulepszać, to ulepszajmy w takim razie. Ty, ziomuś, strzelaj w coś. Żeś strzelił. Strzelił, chłopie. Jakby tak strzelić tutaj, albo o coś takiego. Uuu, dobrze. Ej, nieźle to było. To było nieźle. Dobra. Tutaj cię tutaj ogarniemy, oczywiście. Dobra. I czekamy, który będziesz pierwszy. Ty będziesz pierwszy, no to strzelaj tam. Wal w co tam walisz. Dobrze walisz. To jest, ty w sam środek walisz, więc dobrze. Ale ty trochę jakbyś mi za wysoko, nie? To samo, tylko niżej. O! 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 O, to. Jakby to pękło, to już jest po nich. Jeszcze jeden. Dawaj, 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 synuś, dawaj. No, ty już się skończyłeś. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj. O! Bardzo dobrze. Dobra. Ty możesz walić. Ty dobrze walisz, to wal. Bardzo ładnie. Ty też dobrze waliłeś. A, to by się już spierniczyło, widzę. No to walnij tutaj. Tu walnij. O Jezu, za wysoko. Bo to w całe dryga, kurde, bo myślicie, że to tak prosto.
Żeś dobrze walnął. Uuu! Ładnie, ładnie, ładnie. Tu jest core, widać, bo się rusza. No tak, to oni bardzo nie mają co robić. Ty wiem, że dobrze bijesz, to bij. Ty bijesz dobrze, to bij, chłopie. Uuu! Przywalił. Ty za wysoko walnąłeś, to walnij. Nie wiem, coś takiego. Kurde no. A ty to wol tak. O, bardzo dobrze, w core prawie, praktycznie. Więc tu jest gitara. O Jezu, co? Z czym do ludzi? Tak miało być. Ty? Bij. Walniesz, rozwalisz to w końcu? Kurde, no jeszcze nie. A, ty to w to walisz, to już w ogóle daj sobie spokój. Ale ty dobrze waliłeś. A, no przecież to prawie przecięte jest. Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Jakim cudem? Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tu linę i tak. Nie wiem. I tutaj jeszcze jednego postawimy. Ty? Tutaj? Dobrze. To chyba było na tyle. <laughs> To chyba by było na tyle. Niesamowicie zanihilowane towarzystwo. Wygraj w ciągu 15 minut. No, niestety nie udało się. Ale jakimś cudem udało się wygrać. A to jest, moi drodzy, najważniejsze. Ciężka, długa misja to była. Mam nadzieję, że odcinek wam się tymczasem podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!